No siema moje bałwany. Dzisiaj komentujemy Troom Troom kropka P L. Co ja robię ze swoim życiem? Przejdźmy do odcinka.
Dziewczynom przydarza się wiele zabawnych i niezręcznych sytuacji. Na randce, w parku,
Ja w żadnych tych sytuacjach nie byłam, a jestem dziewczyną. I musiałam w nich chyba być, jak każdemu to się przecież przydarzyło. Ale mi nie. Czyli żadnej dziewczynie się to nie przydarzyło, to czy tylko mi. Czemu nie potrafię się wysłowić?
Oglądanie ich jest znacznie przyjemniejsze niż uczestniczenie.
Czy serio każdej dziewczynie się przyczepił papier do dupy?
Zobacz krępujące sytuacje, które przydarzają się dziewczynom w naszym nowym wideo.
Te sytuacje przecież każdej dziewczynie się nie przydarzyły. I przepiękne intro Troom Troom przyleciało. Ale zaraz, co ja mówię? Przecież ono nie jest przepiękne.
Randka przed telewizorem. Oto on, idealny moment na całusa.
Dziuniś, dziuniśki, cmok, cmok, cmok. X D D D D D D D D. Twarz tej dziewczyny mówi wszystko. A, ziewa sobie. Chce iść spać, a nie się całować. X D D D D D D D.
W końcu. Niestety, chłopakowi zrobiło się zimno. Sięgałeś po koc. Serio.
A teraz dziewczyna jest zła na swojego chłopaka X D, bo jej nie dał całusa X D. Chlebem, nawet chlebem z nim się nie podzieli chyba. Nie wiem, czy to jest chleb, czy coś innego.
Musiało zrobić się zimno przez to chłodne traktowanie mnie. Głupek. O, mamy nowego pracownika. Jest taki słodki. Muszę pokazać się z najlepszej strony. Daj.
Ale z której strony? Która to najlepsza strona? Halo, co jest?
Dziewczyno. Auć! Moje obcasy mnie zawiodły. Jaka wpadka. Moje nowe wygibasy.
Jezus Maria, dzikie densy! Nie! Nie no, kto normalny tańczy dzikie densy? Halo.
Przy biurku. Zobacz to, kolego. Co? Adela?
Podoba mi się. Wiele
Ta reakcja tego kolesia była po prostu taka, no, taka, taka śmieszna. Co ja poradzę? Mam problemy czy nie wiem?
dziewczyn może się odnieść do tej sytuacji.
Serio każda babka, zanim usiądzie na kiblu, musi je zabezpieczy, zabezpieczyć papierem toaletowym? Kto normalny się tak zachowuje? Halo!
Dbasz o higienę, ale nie o wygląd po.
Tak, bo jak kobieta wyjdzie z toalety, to zawsze jej się papier przyczepi do dupy, tak? Zawsze. Do majtek nie, tylko do spódnicy jak siądzie z tego kibla. Na serio?
Hej, panienko, pozwól. Jak śmiesz? Łazienkowa niezręczność. Nie mogę znaleźć mojego telefonu. Mogę zadzwonić z twojego?
Mam jedną poradę. Jak nie możesz znaleźć swojego telefonu, to po prostu zadzwoń z telefonu swojej koleżanki, z jakiegokolwiek telefonu i wtedy go znajdziesz. Będzie dzwonił, bo będzie dzwonił twój telefon. Czyli będzie go słychać. Prosta porada.
Co to ma być? Zapisałaś mnie jako gnom?
Tak!